Cześć wszystkim, piątek, witajcie no w bardzo nietypowym odcinku. Polskie Lamborghini. Tu by pasowało Lamborghini, ale nie ma problemu, słuchajcie. dwa tysiące niutonometrów, tysiąc kilogramów wagi samego silnika. Szybciuteńko. Tak, traktor apokalipsy, traktor demon. Coś, co Łukasz zaczął budować u siebie w garażu. Ale że ja szybko chwytam sprawę, no to zróbmy z tego serię. Więc to jest seria, którą będzie prowadził dla was Łukasz beze mnie. Ale jak to się wydarzyło? To się wydarzyło szybko. To były emocje, a my jesteśmy... No tak, trochę, trochę.
Trochę.
<laughs> Co to jest?
To jest silnik.
No, od Autosana.
Autosan H dziewięć, seryjnie sto pięćdziesiąt koni, sześć i pół litra pojemności. Yy, teraz skończyliśmy na trzystu czterdziestu i tysiąc, tam niecałe tysiąc sto momentu, bo się zaczęło sprzęgło ślizgać, zaraz będziemy tutaj grzebać. Doszło drugie turbo, pompa boschowska na regulatorze R S V szybkim, dwanaście milimetrów, tryski końcówki z Jelcza S W sześćset osiemdziesiąt, cooler D A F sto pięć, no i duże doloty, nie?
Strefa Agro, chcecie taką serię? No to zostawcie tam kciuka w górę, czy miłośnicy też, bo to się dzieje. No ale dobrze. Robisz sobie to w garażu, ja coś tam słyszę o tym, no bo czasami coś dużego tu przynosisz, jakieś pompy i tak dalej. Po czym się odpala Stanisław z Łukaszem i mówią, że mamy nową dyscyplinę sportu motorowego. No motorsportu, no bo to jest moto.
No motorsport, można tak to nazwać, nie?
Tak, motorsport. I odbywa się pierwsza edycja tractor pullingu, czyli seria, do której też zrobimy sześćdziesiątkę. Od razu wytłumaczmy, że sześćdziesiątka już jest na dobrej drodze końcowej.
Ja też.
E, już się kabina maluje, już były przymiarki ostatnie, więc nie robimy odcinka bez sensu zapychać. Będzie kabina, będzie jeździł. Skupmy się na tym. No i mówię, dobra, jak wam mogę pomóc? No, dam wam miejsce i wszystko, bo my byśmy chcieli wystartować nim do imprezy, która będzie. Ja mówię, dobrze, dobrze sobie myślę, wrzesień, może październik, listopad, wiecie, grudzień, <laughs> nie, piętnastego sierpnia. <laughs>
Tak, jak zwykle wszystko na wariata, ale zobaczymy, no baza jest, można by już zacząć montować ten silnik, ale jeszcze chcę przy okazji sprawdzić limit tego silnika, żeby może zaatakować ze czterysta koni, bo mówię, ostatnio jak byłem na hamowni, no to przy trzystu czterdziestu się zaczęło sprzęgło ślizgać. Tam poniżej tam tysiąc osiemset obrotów turbo zdychało i, i brakło boostu, też już nie generowało mocy, nie?
Jak to się tam... Chodź tutaj zegary nagrać bardziej może. Ready, ready!
Dobił do trzystu czterdziestu, nagrywaj, nagrywaj. Ale w pewnym momencie turbo siadło i przestało pompować. Było zawiecha dwieście pięćdziesiąt koni, potem wyżej już nie, nie wstawało, nie?
Chyba sprzęgło popuszczę. Poczułem, że on jakby się ślizgnął. Także dochodzi drugie turbo, sprzęgło wzmacniamy, no i zawory, sprężyny zaworowe trzeba wzmocnić, żeby nie od, bus nie otwierał zaworów.
No właśnie, więc zaraz do technikaliów jeszcze przejdziemy i pogadamy sobie o tym, ale powiedzmy o samej imprezie, bo to jest bardzo ciekawa rzecz. Byliście na imprezie, mnie nie było. Już wiecie, z jakich względów mnie nie ma na takich imprezach, skoro wy byliście oblegani i wasza popularność was tam dogoniła.
Mieliśmy tak trochę incognito zobaczyć od kuchni, z czym to się je. No i trochę zażarło.
No właśnie. <laughs> Trochę zażarło. Potężna impreza. Ale po imprezie oczywiście internet się podzielił, że to źle, że tamto źle i tak dalej. Słuchajcie, człowiek, który to organizuje, zresztą w kontakcie z Łukaszem, robił to pierwszy raz i chyba po, należałoby się w ogóle cieszyć, że taka inicjatywa wystartowała. I teraz, drogi agrointernecie, po co wy się tam dzielicie, zamiast wspierać to i z edycji na edycję poprawiać?
Pewnie, że tak. Ja jestem zajarany i tu są efekty tego i według mnie jak na pierwszą edycję to jest, był kosmos. Wiadomo, wszystkim się nie dogodzi, bo no to wiadomo, ale mi by się to podobało, jakby to się rozrosło do jakiegoś Grand Prix Polski typu jedna czwarta mili, żeby może u nas kiedyś na Pomorzu bliżej tu się coś kiedyś wydarzyło.
Więc co? Więc powiedziałem Łukaszowi, rozmawiaj z organizatorem, powiedz, że wchodzimy w to i będziemy wspierać tą imprezę. Medialnie będziemy wspierać, więc e, myślę, że z takim wsparciem to też już coś jest. No na pewno się pojawimy, może beze mnie niekoniecznie, nie wiem jak to tam piętnastego mi wypada w kalendarzu, e, ale postaramy się jako ekipa M cztery K pojawić. Więc teraz co tydzień będą wychodzić vlogi, takie z łapki z Łukasza, jak tutaj buduje, Stasiu będzie go nagrywał. Więc teraz, chcąc nie chcąc, macie co piątek e, budowę czegoś, co jest absolutnym...
Co też może się nie udać.
Może się nie uda, rzeczywiście będziemy trzymać kciuki, Łukasz, ja też będę trzymał kciuki, ale wiesz, jeżeli miałbym zdefiniować twoje pomylenie psychiczne, motoryzacyjne, jakie tutaj zaczęło rosnąć, czyli nasze wszystkich, to to jest najlepszy jego obraz.
<laughs>
Po prostu bierzesz coś i robisz coś z niczego. Wiesz, normalnie ludzie tego nie robią, tylko friki motoryzacyjne to robią, a ty jesteś frikiem motoryzacyjnym. Ja widząc te rozmiary, ja mam jakieś takie obawy w ogóle, wiesz, jak to wybuchnie albo wystrzeli, ale fajnie, bawmy się.
Pewnie, że tak. Trzeba się trochę dalej odsunąć.
<laughs> Skrzynia biegów też autosan.
Wszystko Autosan.
Kontynuując, no tak.
Turbo jedno, turbo drugie.
Co może pójść nie tak?
O co tu chodzi? W ogóle kto się to projektował, ten silnik w latach, których to siedemdziesiątych, osiemdziesiątych? To tak wygląda, nie?
sześćdziesiąt, nie wiem dokładnie, chyba początek siedemdziesiątych one zaczęły wychodzić, nie? I to też była licencja brytyjska Leylanda, która tam jest z lat chyba jeszcze pięćdziesiątych.
To ja... No bo to jest Diesel Engines Andoria.
Ale to jest licencja kupiona i była w Andrychowie produkowana u nas, nie?
No właśnie, bo widzę P L oznaczenia na silniku, czyli zobacz, co teraz muszą inżynierowie czuć, jeżeli żyją. <laughs> To się tak da. A ile on miał fabrycznie mocy?
No one wychodziły od stu koni wolnosące do chyba Euro dwa miała to dziewięćdziesiąt albo dwieście coś, już teraz nie pamiętam, nie?
No właśnie, a to wszystko zamykamy, zamykasz w budzie.
Lambo. Lambo dziesięć pięćdziesiąt sześć D T.
Dobrze, zatem słucham planu na odcinki najbliższej, planu roboty, skoro daję ci wolną rękę. No szesnastego jest tylko pan Naglak z kabiną, ale no to, to, no to, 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 to tylko to.
No co? No jeszcze pomiar przed włożeniem do budy, bo tam się nie zmoży tej mocy w tym ciągniku, bo sprzęgło tego nie przeniesie od womu.
Mhm. Mhm.
I żeby czegoś tam nie urwać, to jeszcze finalnie taka ciekawostka, zobaczymy, co jeszcze można z tego ugrać.
Mhm.
A wtedy już montaż typowo do, do, do ciągnika, nie? Trzeba kryzys zbudować, sprzęgło jakieś konkretne i tak dalej, i tak dalej.
Ale Lambo jest napęd?
Ramę pomocniczą
Tył, przód?
cztery na cztery, ale możesz sobie przód odłączyć, nie?
cztery, cztery, cztery. Okej. Sprzęgło w ogóle, słuchajcie, ci co oglądacie, to nie ze strefy agro. Zobaczcie rozmiary tego wszystkiego. To...
No seryjne sprzęgło autosanowskie, nie wiem ile to jest tarcza, trzysta pięćdziesiąt.
Aha.
No przy tysiącu się poddaje, tysiąc newtonometrów się poddaje. Yy, może jeszcze przez to, że tarcza nie była ułożona, bo była świeża włożona kiedyś tam. I widać, że nie bierze po całości, koło nie było przetoczone, to też może jakoś tam wpłynęło na to. Także to trzeba przetoczyć koło. Może tarczy chyba zostawię.
Walisz się w Kevlar?
Nie, ja po prostu utwardzę docisk na beton i, i tyle, nie? I powinno wtedy coś tam ten wy, wytrzymać więcej, nie? Do...
dwa tysiące newtonometrów. To są chore liczby.
No, już takie ciężarówki, nie? Już takie dwunastolitrowe silniki to tyle robią, tylko że tam w innych zakresach, nie?
No.
Tutaj jest, no jest żwawy piec, nie? Czuć, że on tam ma chęci do jechania, nie?
Słuchajcie, no fajnie będzie, żeby to odpalić. Co ty na to?
Teraz?
Nie, nie, wyjedźmy z tym na dwór, bo ja pamiętam, jak ty to ostatnio na, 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 y, odpalałeś. A teraz da się odpalić to? To sprzęgło?
Średnio. Na tym wózku bym się bał, żeby się nie obalił.
Aha.
Wtedy on stał na ziemi, nie? A to jest takie Wiesz, jak się obali, to się połomie cały.
To nie, to nie. To w innych odcinkach będziemy odpalać.
Trochę strach. A, będzie hamownia, to będzie odpalony na pewno.
Dokładnie. E, pst, taki mały off-top. No właśnie, przykry obowiązek ubezpieczenia samochodu możemy przekuć w zarabianie i ty możesz zarobić. Zatem jak to zrobić? Żeby zarobić i się nie narobić, ubezpieczając auto, wystarczy wejść w link, który masz podany w opisie, do porównywarki ubezpieczeń Mubi. Wprowadzasz dane swoje, swojego samochodu, oblicza ci się składka od najtańszej do najdroższej i uwaga, jeżeli zdecydujesz się na zakup z podanego linku, podanej składki, która już jest naprawdę dość tania, to jeszcze dostajesz bonus sto złotych w ciągu miesiąca wraca tobie na konto nawet na dwa auta. Ale dodatkowo jeszcze masz program lojalnościowy, gdzie dostajesz link polecający i jak ty swoim znajomym e, dasz, żeby kupili z tego linku, to tobie na konto nabija się kasa nawet do dwóch tysięcy złotych. Wszystkie informacje masz w podanym linku, więc można zrobić coś fajnego z przymusu, czyli musimy ubezpieczać, no to zróbmy to mądrze, tanio i z głową. Zaglądaj. Nie wiem, mam nadzieję, że ta seria wam chwyci, bo błędem naszym było, znaczy to nie, dobra, to nie jest nasz błąd, to po prostu życie zrobiło błąd, że sześćdziesiątki nie pociągnęliśmy raz po razie tak jak trzeba. No bo tak, bo po prostu z miliona różnych powodów nie mogliśmy. Natomiast ten projekt, no to jest diabelstwo, to, to jest jakieś diabelstwo na kołach będzie. Jak ja widzę rozmiary tego wałka, zobaczcie tutaj do wentylatora, to Łukasz spawał. Jakie to są rozmiary, czy to tak obejmujesz? Te doloty tutaj, znaczy w ogóle wiesz.
No dolot, no, głównie to jest moc, nie? Im więcej, większy, tym lepiej, nie?
<laughs> To rozmiarowo to są jakieś chore rzeczy, nie? I to dymi. To będzie dymić. I to ma dymić. To ma dymić, więc w dobie nadchodzących zmian ekologicznych jestem dumny z Łukasza. Jakie będzie spełniał normy?
Wszystkie.
O, proszę. A jak? A tak? <laughs> W środek też zrobiony cały jest.
Nie, to jest silnik ze złomu kupiony, autobus był skasowany, P K S-owski, silnik sobie leżał i tak sobie go tam upatrzyłem kiedyś i, i tyle.
Aha.
Jest, zmienione są panewki, tylko główne chyba zmieniałem, a główcielkę pod głowicą, bo był wyciek z tyłu tutaj nad dzwon sprzęgła, był cały obrzygany i w sumie to tyle, nie? Reszta pieca jest seryjna.
Dobrze, zatem ja się usuwam z tego odcinka, a następne dni Łukasz już prowadzi go z wami, bo też jutro będziecie robić coś pewnie, nie?
No teraz już trzeba ogień, nie? Dociskać pasa i jechać z tematem, bo czasu jest niewiele.
No, widzicie to w piątek i, i, i tyle. No właśnie, lato, wakacje, podróże, więc pamiętajcie też przy okazji, że są takie instytucje jak chociażby sklep opon, gdzie do ciągnika chyba nie dostaniecie opon.
Ale dostaniecie do osobówek i na hasło M cztery K wpada wam rabat, więc zajrzyjcie koniecznie, bo warto. No i tyle. Ja się z wami nie żegnam, pożegna się z wami Łukasz. A ja zostawiam i naprawdę kibicuję tej serii. I tak już będzie, że czasem się pojawią inne osoby, bo odmieńmy trochę ten kanał. Będzie odcinek, który już nagraliśmy, gdzie poniosłem pewną porażkę i ekipa się będzie z tym mierzyć, więc będzie tak, że na zmianę po prostu będziemy sobie to wszystko robić, więc wy też dajcie znaka w komentarzach, jaki jest feeling. No i uciekam, no bo jak widać lipiec, a mi się przeziębiło.
Opsa! Dobra, koło do przetoczenia. Żeby tu zabielić przylgnie. Docisk tak samo. Jedziemy dopasować jakieś sprężyny mocniejsze do docisku. I do zaworów. Zwykłym grajkiem. Nic, trzeba dopasować. Na razie. Może tak być?
Nie. Miałeś powiedzieć jeszcze pożegnanie ładnie.
Nie będę mówił jak.
Epst, taki mały off-top. Nie chcesz się wbić na minę przy zakupie auta? Nie wiesz, nie jesteś pewny swojego auta? Zbadaj jego D N A, czyli numer V I N samochodu. W bardzo prosty sposób możesz zrobić to na stronie CarVerticala. Za opłatą sprawdzisz samochód, czy był bity, jak był bity, jaki miał przebieg, gdzie była szkoda, kiedy była szkoda, czy był nie ukradziony, czy to nie jest auto klon. Warto, bo potem będziesz miał naprawdę bardzo srogie kłopoty, jeżeli się okaże, że kupiłeś trupa. A specjalnie dla Ciebie przygotowaliśmy trzydzieści procent rabatu na raport na hasło M cztery K. I zapamiętaj to, hasło M cztery K, bo pamiętaj, to są Twoje pieniądze, ciężko zarobione, nie wpadnij w minę.
Jak?
Na czym stanęło?
No dobra, jesteśmy na etapie dopasowywania sprężyn, jak i zaworowych, i do docisku. Koło zamachowe tutaj leży, możesz pokazać. Trzeba je zabielić, przetoczyć, żeby była lepsza powierzchnia styku i nie taka wy-, wypolerowana. Tak samo żelazko z tyłu docisk też będzie przetoczony. No i co? No i trzeba dopasować te sprężyny, nie? Mam już zawór ssący, jest rozpięty. Byliśmy tutaj w pobliskiej składnicy, to są sprężyny od osiemdziesiątki. No ale to tutaj nie, nie, nie podejdzie. Są za, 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 za grube, są za szerokie zwoje, mają, nie wejdą tutaj mi pomiędzy wtrysk a, a trzonek, nie? Także na razie tyle, trzeba kopać w internecie.
Mm.
I co? Już utnij to.
Powiedz ładnie, do zobaczenia w kolejnym odcinku z naszego projektu.
Nie będę tak mówił. Nie będę mówił jak.
To będziesz w czasie wytnie.
Następny odcinek to już będziemy chyba hamować. Bo po co tyle tego?
No tak.
Jakieś przebitki się zrobię, jak ja to składam i, i tyle. Ja muszę wtedy tu pouszczelnić te doloty, żeby rury nie spadały.
Tak.
I ognia trzeba dać.